Dzień dobry moi drodzy, mamy dzisiaj piątek, 7 luty 2020 roku. Dzień o wibracji cyfry 4. Czwórka to głównie takie myślenie o stabilizacji, o tak jak stół ma cztery nogi, cztery kąty, o takiej materialnej stronie życia. Rzeczy właśnie materialne, nasza przestrzeń życiowa jest dzisiaj ważna. Równocześnie jesteśmy też ostrożni, jesteśmy konsekwentni w działaniu. Natomiast Księżyc przebywa w dalszym ciągu w znaku Raka. Co prawda wieczorem przejdzie do Lwa, ale to będzie dosłownie już przed samą północą, więc praktycznie energia całego dnia jeszcze będzie w raku, tak? Więc to, co wczoraj mówiłam, czyli będą dzisiaj istotne emocje, będą dzisiaj istotne uczucia, sprawy domowe, bezpieczeństwo, więc tak po części się to zgadza z czwórką, po części troszkę rozjeżdża, bo rak na pewno nie jest taki materialny, skupiony na materii jak właśnie czwórka, ale z kolei te sprawy domowe, to nasze bezpieczeństwo, którego potrzebujemy, tutaj ze sobą jak najbardziej współgra. Moi drodzy, zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania filmiku oraz do pisania komentarzy, bo one są bardzo interesujące. Ruszyła mi pralka, nie wiem, czy ją będzie słychać. No jeżeli tak, to bardzo Was przepraszam. Mam nadzieję, że zaraz się uciszy. Ok, przechodzimy do czytania tarota. A więc baran dzisiaj ma piękną kartę, słońce, tak? Czyli cóż, no szczęście, radość, tak, sukces, powodzenie właściwie w każdym zamierzeniu, do czego dzisiaj, drogi baranie, zechcesz przyłożyć się, czy zechcesz włożyć swój wysiłek, to na tym polu, na tej niwie jak najbardziej odniesiesz sukces. O co będziesz chciał zawalczyć, zwyciężysz, tak? Więc to taka karta bardzo, bardzo pozytywna. Być może dla kogoś wyjazd w ciepłe kraje, gdzieś tam jeszcze szukamy słoneczka, tak? No u nas z tym słoneczkiem jest teraz troszkę krucho, ale może ktoś gdzieś się wybierze w poszukiwaniu. Dobrze, byk walczy. Byk walczy dzisiaj o swoje przekonania, może o swoje miejsce. W każdym bądź razie stoi twardo na ziemi i mocno, mocno po prostu walczy o to, aby osiągnąć jakiś swój cel. Ewentualnie może się bronić przed atakiem z jakichś boków, że tak powiem, tak? Może ktoś go atakuje i byk wtedy stanie i będzie się mocno bronił. Tutaj Bardzo możliwe, że czujemy się tacy troszkę osaczeni, że z różnych stron jesteśmy atakowani, że na przykład nie jedna osoba, tylko taka jakaś zmowa przeciwko nam się gdzieś tam zawiązała. Taka sytuacja też może mieć miejsce w tej karcie. Ale w każdym bądź razie karta ta mówi o tym, że zwyciężamy, że sobie radzimy z tą sytuacją, że ta nasza walka jest po prostu zwycięska. Dobrze, bliźniak ma dzisiaj dzień, który spędzi, myślę, bardzo przyjemnie. Albo zostanie zaproszony może na jakąś uroczystość, albo po prostu jakaś krótka podróż w celach takich właśnie dla przyjemności, że tak powiem, w celu sprawienia sobie przyjemności. A może to będzie połączone z randką, z jakimś takim romansowym spotkaniem romantycznym. Bardzo możliwe, że taka energia. No w każdym bądź razie, tak jak mówię, dobre wieści. Jeżeli podróż, to dobra, w dobrej atmosferze, z człowiekiem u boku, który po prostu daje nam radość i przyjemność. Idąc dalej, to mamy co raczek, tak? Raczek. Raczek dzisiaj będzie rozważał, będzie się zastanawiał, będzie ważył jakieś dwie opcje, bądź więcej, bo niekoniecznie tylko dwie, tych opcji może być więcej. Będzie się zastanawiał, co lepsze, co bardziej wartościowe, co przyniesie mu więcej zysku być może. No w każdym razie takie zastanawianie się, rozważanie, przemyśliwanie na różne sposoby, analizowanie. I w takiej energii dzisiaj rak spędzi dzień. Natomiast lew, no z tego co pamiętam, to wczoraj się bawił i widzę, że lew się bawi nadal, czyli ten powód powód powiedzmy sukces, tak, który <laughs> spowodował to świętowanie, tą zabawę, musiał być duży, skoro się to przeciąga. Będziesz się, drogi lwie, pewnie jeszcze przez cały weekend bawił, skoro to tak przez 2 dni już idzie. No więc dobrze, drogi lwie, baw się, raduj, wyjdź do znajomych, do ludzi, z którymi się lubisz, spędź z nimi po prostu ten czas, a może po prostu, nie wiem, tańcz, baw się, imprezuj. No skoro tak, to tak, jak najbardziej, dlaczego nie? Natomiast panna dzisiaj dzień taki bardzo aktywny, czyli być może, że zechce panna albo wybrać się na siłownię, może na spacer jakiś dłuższy, może jakaś wyprawa, no choćby i w góry, tak? Może jakaś właśnie wycieczka taka. W każdym bądź razie nie będzie to siedzenie przed telewizorem z pilotem, tylko jak najbardziej aktywne działanie.
Uważaj tutaj ewentualnie, droga panno, na takie sytuacje, kiedy coś cię poniesie, chociaż nie sądzę, żeby to pannie się miało przytrafić, no ale, bo w tym paziu jest takie działanie, to znaczy najpierw coś zrobię, najpierw coś powiem, a potem dopiero pomyślę, więc na takie sytuacje tutaj, droga panno, uważaj, chociaż myślę, że panna to ogarnie i zdąży pomyśleć, zanim powie. Aktywny dzień, bardzo przyjemny. Ewentualnie może być tak, że jakaś młoda osoba, być może nasze dziecko, w jakiś sposób zaangażuje nas w swoje sprawy i może z taką młodą osobą ten dzień też spędzimy. A może ta aktywność, którą po prostu dzisiaj będziemy mieli w sobie, spowoduje w nas takie poczucie młodości, radości i siły. Dobrze, waga natomiast odchodzi od problemów, od kłopotów, a może odchodzi od kogoś, może rozchodzą się drogi wagi z kimś. Coś się może wypaliło, okazuje się, że coś nie jest nam wspólnie pisane i waga tutaj dochodzi do wniosku, że trzeba się rozstać, trzeba odejść, tak? Trzeba się po prostu odseparować od tej osoby, może od tej sytuacji, a może porzucić jakieś problemy, które już ją przytłoczyły i waga już więcej tych problemów nie chce nieść na swoich ramionach, odchodzi. Natomiast strzelec w pięknej energii gwiazdy, czyli nadzieja, spełnienie marzeń. Wszystko się układa, drogi strzelcu, tak jakbyś chciał. O, przepraszam, skorpionie. Nie wiem, dlaczego mi się tutaj ten strzelec ze skorpionem często zamienia w głowie. Przepraszam, mówimy o skorpionie. A więc, drogi skorpionie, spełnienie marzeń, nadzieja. Tak jak zaczęłam mówić, wszystko się układa po twojej myśli, tak? Wcześniej były jakieś problemy, coś nie szło, ale teraz wszystko wraca na tory takie prawdziwe, że możesz się czuć spełniony, szczęśliwy. Pamiętaj, że masz opiekę. Masz opiekę z góry, możesz się zwrócić o pomoc, jeżeli czujesz taką potrzebę. Jak najbardziej zwracaj się, zostaniesz wysłuchany. Dla skorpionów, które mają jakieś talenty artystyczne, to tutaj też taki dobry dzień na właśnie wyrażenie siebie w sposób artystyczny, jak najbardziej. Natomiast strzelec, teraz już strzelec, muszę pilnować się i takich błędów nie popełniać, ale już mi się któryś raz zdarzyło właśnie zamienić skorpiona ze strzelcem. Dobrze, więc teraz strzelec.
Strzelec się czegoś uparcie trzyma. Czegoś albo kogoś, a może jakiegoś przekonania, może jakiegoś zdania, które nie chce wypuścić, nie chce zmienić, a może wypadałoby już gdzieś tam z czymś nowym pogodzić się, czy zrozumieć, że coś nowego, jakieś nowe sytuacje, nowe opinie może nasze zdanie powinno się troszkę zmienić na jakiś temat, tak? Należałoby spróbować może jakiejś innej wersji. Bardzo możliwe też, że tutaj ktoś będzie nas namawiał na zakup czegoś, a my będziemy trzymać po prostu kurczowo pieniądze, nie będziemy chcieli wypuścić tych pieniążków z ręki. Więc taka energia też tu się może objawić. Natomiast koziorożec rusza dzisiaj z jakimś działaniem. Taki dzień pełen aktywności. Może pan koziorożec będzie miał ochotę na jakieś romanse, na jakieś takie spotkania właśnie w takim klimacie romansowym. Natomiast dla pani koziorożcowej ostrzeżenie, jeżeli ten mężczyzna bardzo przystojny, który się pojawi przed tobą, łatwo ci zawróci w głowie, więc bądź ostrożna, bo to nie jest mężczyzna, który ma plan na jakieś stałe relacje, tylko właśnie ma takie zamiary romansowe. Ale oczywiście, jeżeli ty masz również na to ochotę, dlaczego nie? Tylko nie rób sobie po prostu wielkich planów z nim, bo to nie ten człowiek. Dobrze, wodniczek. Wodniczek dzisiaj czegoś nie widzi. Troszkę się zablokował być może. Pewne rzeczy wydają się być oczywistymi, a wodnik tak jakby udawał, że nie dostrzega, nie widzi, nie rozumie, nie chce nic, nie chce słyszeć, nie chce, żeby coś do niego dotarło. Wzbrania się, wzbrania i blokuje. No więc tu, drogi wodniku, to nie tędy droga, tak? Jeżeli rzeczywiście to są takie jakieś ciężkie klimaty, których nie możesz przyjąć, nie umiesz ich przetrawić, poszukaj może jakiejś pomocy, ale najlepszym rozwiązaniem jest zdjęcie tej opaski z oczu i przyjrzenie się prawdzie, jak ona wygląda, przyjrzenie się tej sytuacji tak dokładnie, przemyślenie tej sytuacji i zrzucenie iluzji, tak? Bo no nic tu nie ugrasz tą iluzją i udawaniem, że czegoś nie ma, ani też blokowaniem się. Po prostu spojrzyj na realne sytuacje i spojrzyj na wszystko w prawdzie, tak jak to rzeczywiście wygląda.
No i idziemy do rybki, a rybka dzisiaj leczenie, uzdrawianie, a może odpoczynek, ładowanie akumulatorów, a być może, no może dla jakiejś ryby wyjazd do sanatorium, a może szpital, bo to też taka energia. W każdym bądź razie tutaj ryba potrzebuje odrobiny izolacji, potrzebuje gdzieś tam w samotności spędzić chwilę. Może zastanowić się nad czymś, może przemyśleć coś, może chwila medytacji, a może po prostu ładujemy akumulatory. Chcemy odpocząć, bo jesteśmy przemęczeni, jesteśmy czymś tam wykończeni i chcemy odpocząć, zrelaksować się, naładować akumulatory. Więc jak najbardziej, rybko, jeżeli masz taką potrzebę, na chwilę, a potem ruszaj do działania. Dobrze, moi kochani, to by było na tyle. Życzę Wam cudownego piątku i do usłyszenia wkrótce.